Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Sytuację mamy taką, że mieliśmy dzisiaj po otwarciu rynku kasowego wzrosty. Udała się próba przełamania bardzo ważnego oporu na poziomie 2000 punktów. Doszło do spadków. Jesteśmy niedaleko od bardzo ważnego wsparcia na poziomie około 1990. W krótkim terminie można rozważać dwa scenariusze. Pierwszy, że rynek odbije i uda mu się pokonać poziom 1990, wtedy otwiera się droga do poziomu 2000 punktów. Potem jeszcze rynek musiałby się zmierzyć z tymi bardzo silnymi oporami w rejonie właśnie 2000 punktów. Mógłby pójść do poziomu 2011, 2015, wczorajszy szczyt. Ale drugi scenariusz jest mniej optymistyczny, można powiedzieć po prostu pesymistyczny. Po spadkach czeka nas odbicie. Próba powrotu powyżej tutaj tego bardzo ważnego wsparcia w tej chwili oporu się może nie udać i w efekcie rynek może ponownie pójść w dół i wtedy z tego szczytu może się już pojawić pierwsza pięciofalowa struktura. Mielibyśmy falę pierwszą, drugą, tutaj trzecią, tu czwartą, no czwarta powinna być na niższym poziomie, potem jeszcze fala piąta. Po czymś takim czekałoby nas już tylko korekcyjne odbicie i potem kolejny ruch w dół. Popatrzmy, jak wygląda sytuacja na wykresie DAX-a. Na DAX-ie doszło dzisiaj do nieudanej próby przełamania wsparcia na poziomie około 9000 punktów. To rano było. Nieudana próba przełamania tego wczorajszego dołka, też rano. Potem rynek ruszył w górę. No i potem, gdy doszło do cofnięcia na giełdach w Stanach Zjednoczonych, tutaj też doszło do spadków. Nie przekroczyliśmy jeszcze dzisiaj tego porannego dołka. To był poziom chyba 9000, przepraszam, 8988. Jesteśmy jeszcze troszeczkę wyżej. Wydaje się, że powinna być to jakaś reakcja popytu na osiągnięcie tutaj tego dołka, jakieś odbicie. No i potem, jeżeli byśmy mieli mieć ten scenariusz pesymistyczny na rynku w Stanach Zjednoczonych, no to niestety czeka nas ruch w dół. Przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie indeksu WIG20. Doszło dzisiaj do odbicia, ale odbicie może być korekcyjne i w dalszej perspektywie możliwy jest kolejny ruch do dołu. Rynek walutowy. Na najpłynniejszej parze walutowej euro w relacji do dolara mieliśmy dzisiaj wzrosty. Dotarliśmy już prawie do oporu na poziomie 1,1450. Jest to bardzo silny opór, bo też wcześniej tutaj, kilka miesięcy temu też mieliśmy szczyty na tym poziomie. W związku z tym, biorąc pod uwagę to, że rośniemy tutaj z tego poziomu i utworzyła się już pięciofalowa struktura, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie uda się pokonać tutaj tego ważnego oporu i rynek zacznie się cofać. No i teraz oczywiście jest dylemat taki, gdzie możemy się cofnąć. Czy będziemy mieli tylko korekcyjne cofnięcie i potem kolejny atak na 1,1450, czy też jednak dojdzie do tego, że <coughs> rynek będzie mocniej spadać.
No i teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Na wykresie dolara, <coughs> przepraszam, do złotego mamy przekroczone wsparcie na poziomie 3,70. <coughs> Otworzyła się trochę do 3,67. Od tego wsparcia powinno dojść do odbicia. I jeśli euro-dolar miałby wrócić do poziomu 1,11, to tutaj powinniśmy mieć powrót do poziomu gdzieś około 3,80, 3,81 to są lokalne szczyty. Jeśli byśmy spojrzeli na inną parę walutową, weźmy sobie tutaj jako bonus, potraktujemy parę dolar do południowoafrykańskiej waluty, to sytuacja jest dosyć podobna. <clears throat> Też mamy tutaj blisko wsparcie. Wczoraj doszło do odbicia, dzisiaj mamy spadki. Wsparcie może się obronić. W efekcie po nieudanej próbie przełamania tego ważnego wsparcia moglibyśmy ruszyć w górę. No i przejdźmy teraz do sytuacji na wykresie cen złota. Na złocie mieliśmy dzisiaj wzrosty do nowego szczytu. Pojawiła się tutaj pięciofalowa struktura. No i jeśli dojdzie do przesilenia na wykresie euro-dolara, no to powinniśmy mieć tutaj zawrócenie na południe i jakąś realizację zysków wzrostów z tego dołka do tego lokalnego szczytu. <clears throat> Popatrzmy jeszcze na srebro. Na wykresie cen srebra widzimy, że od wielu dni mamy konsolidację, więc srebro wytrzymuje tutaj ten napływ popytu na złocie. Wydaje się, że gdy złoto wejdzie w korektę, no to tutaj możliwe jest zejście <clears throat> w dół. No i przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Najpierw wykres długoterminowy. Świece 4-godzinne wyznaczyły wsparcie na poziomie około 46,70 i trochę niżej 46. Jednocześnie z poziomu prawie 51 doszło do sporego spadku. Pojawiła się pięciofalowa struktura i na razie nie widać tutaj chęci do wygenerowania jakiegoś sygnału do odbicia. W związku z tym popatrzmy na to w ten sposób. Gdyby się rzeczywiście okazało, że rynek nie jest w stanie odbić i doszłoby do dalszych spadków, to być może zejdziemy do wsparcia w rejonie gdzieś około 44 dolary. Będzie to już ekstremalne wyprzedanie rynku i potem można byłoby spodziewać się na jakieś mocniejsze odbicie. Jeśli jednak Pokażmy to na wykresie godzinnym, dojdzie do ruchu w górę i uda nam się pokonać tutaj te opory w postaci tutaj tej wielogodzinnej konsolidacji, no to wtedy możliwy jest ruch do góry. Musi być jeszcze przebity opór na poziomie 46,90, wtedy moglibyśmy wrócić tutaj na ten lokalny szczyt. No i popatrzmy sobie na wykres bardzo krótkoterminowy. Weźmy sobie świecę na może 15-minutowe. Widzimy, że tutaj w ciągu ostatnich kilku godzin mieliśmy kilka akcji takich, że nieudana próba przebicia oporu, nieudana próba przebicia oporu, nieudana próba przebicia ważnego wsparcia, bo rynek wrócił aż tutaj. Potem rynek ponownie spadł i teraz znowuż nieudana próba przebicia tutaj tego ważnego dołka w krótkim terminie rynek może pójść w górę. Więc sytuacja, powiem szczerze, jest taka, że jest bardzo trudno przewidzieć, co się będzie działo na wykresie cen ropy. Czy będziemy mieli jednak jakieś mocniejsze odbicie? Muszą być spełnione warunki takie, że dojdzie do przebicia tutaj trwałego tych oporów i potem jeszcze tego bardzo silnego oporu, czy też po jakimś kolejnym odbiciu rynek zanurkuje i będziemy mieli dalsze spadki. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa na dzisiejsze szkolenie o 18:00 Techniki Fibonacciego w praktyce tradera. Do usłyszenia.